Cii. Akcja.
O nie, wypadł mi ząb!
O, moja noga!
Jeszcze raz! Co teraz robić? Nie wiem.
A ja wiem.
Co? Mamusiu, poradzisz mi coś?
Przyszłam z imprezy i teraz jestem <laughs> obita. Zrobiłam się.
Stąd.
Dobra. Dobrze. Ja, ja mam plan. Możemy włożyć to
Ja też! Spalmy to!
Ej, sobie!
Spalmy nasz dom i zamieszkajmy pod mostem w papierowym pudełku.
Matka idź sobie! Ja mam pomysł. Włóż będę włożyć i później będę tak długo siedzieć, aż ta wrocha nie przyjdzie. Dobrze, kładę.
Ja śpi.
Śpi i chrap.
Zgaście światło, zgaście światło. Masz kamerę, masz kamerę.
Śrubokręt, śrubokręt. Tam. O! Jestem wróżka zębuszka. Jezus! Czy temu dziecku wypadł ząb? Sprawdźmy. Mam tu piątuchek na wszelki wypadek. Ech, Jaki brzyd, jaki ładny. Nie mam już żadnych, więc sobie przytnę. O tak.
Włącz światło, włącz światło. Daj mi. Włącz.
O. Pięć funtów! Mamusiu, dostałam pięć funtów!
A ja 60, wow!
Jest! Dostałam pięć funtów!
I powiedz, i powiesz.
Eee, nie ssało mnie.
Pięć funtów dostałem!
Ej, ty powiesz, daj mi.
Uhu, dostałam pięć funtów!
Powiedz, powiedz, daj mi to, daj mi.
Daj mi to w tej chwili, potrzebuję na piwo. Daj.
Mamuśka, nigdzie nie idziesz!
A, i biorę twoje jeszcze następne 5 funtów tam z biurka, bo potrzebuję na y, cygaro.
No to chyba jesteś ma- mądra!
Ej, ej, piwo, piwo.
Mamuśka dała mi matka! No co za pijaczka, no!
Tak mnie nazywają.
A idź się połóż, co?
Okej. Uuu. Gaz sobie Podwórko!
Trzy, dwa, jeden.